Hey everybody. No, czas się ruszyć z tych pieleszy domowych. I <laughs> jeszcze jedna krótka wzmianka, oczywiście pogodowa, ponieważ słucham <clears throat> muzyczki w ścieku. <laughs> Nazywam to ściekiem ze względu właśnie na propagandę. No i włączyły się wiadomości, również i pogodowe, <clears throat> ale jakoś udaje mi się to przetrzymać. W końcu dowiem się, co oni mówią o aktualnych wydarzeniach i w jaki sposób je przedstawiają. To trwa tylko 3 minuty, 4 maksymalnie. A więc można przeżyć. No i po tym wstępie <clears throat> do rzeczy. Więc pan, który mówił o pogodzie, powiedział, no dzisiaj jest taka pogoda. Jeszcze raz patrzę przez okno, rzeczywiście trochę zaczyna przebłyskiwać słońce, ale pochmurno, bardzo silny wiatr. No ale to się zmieni. Zmieni się w kierunku słońca. I jutro, i pojutrze będzie słońce, pełne słońce. Chociaż nie tak gorąco, jak przypuszczaliśmy, ale za to w niedzielę, to znaczy za 4 dni, będzie do 30 stopni. I tu trochę zmiękł ten pan, bo wczoraj ten sam pan mówił jeszcze, że w niedzielę będziemy mieli wystrzał 35 stopni, a w ogóle już od dzisiaj zapowiadał, od jutra tak czy inaczej, zapowiadał <clears throat> temperatury 30 i powyżej 30 stopni. A więc płoniemy hice. Po prostu oni, jak jest tak jak dzisiaj, oni i tak nas straszą i każą się bać. A to nie jest sztuka latem przepowiedzieć jakiś dzień upalny, bo takie będą. Ale podkreślam, jeszcze ich nie ma. A oni ciągle o tych mówią. I ci ludzie zmęczeni już tą propagandą, którzy poddali się jej i rok temu, i 2, i 5 lat temu, oni się już boją. Niektórzy nie wychodzą z domu. Ja wychodzę, <laughs> bo jest idealna temperatura. Poza tym mam sprawy na głowie, a poza tym chyba pójdę sobie popływać. Mimo że nie ma upałów. Dobra, to na tyle. No krótka jeszcze wzmianka, <laughs> bo nie wytrzymałem, słuchając tych wiadomości pogodowych w ścieku. Pozdrawiam i powiem, nie dajcie się ściemie. Klimatycznej również.
A jeszcze króciutko, no żeby nie było, że o jak to, to tak jak niektórzy, to ty nie czytasz gazet, nie oglądasz telewizji. Ja wszystkim powtarzam, tak, owszem, czytam gazety i oglądam telewizję, słucham radia, ale zapewne innego niż ty. No bo oni mówią, no przecież tam mówią właśnie o tej katastrofie klimatycznej, że płoniemy i że będzie koniec świata, jak nie zaczniemy więcej jeszcze płacić tych podatków i nie zmienimy się. <laughs> Nie, no więc chciałem na koniec dodać. Owszem, ja wiem, że się zmienia klimat, bo klimat zmieniał się, zmienia i będzie zmieniał. Czy my tego chcemy, czy nie. I na to nie mamy żadnego wpływu. Mamy wpływ i róbmy to, rób to człowieku, chroń środowisko naturalne, środowisko, w którym żyjesz. Mniej emisji rzeczywiście różnych niepotrzebnych gazów, ale z tym CO2 to jest przesada. Plastiki i inne gówna, <laughs> chciałem powiedzieć. To jest twoje środowisko i dbaj o nie. Z klimatem my sobie i tak nie poradzimy. Poradzi sobie natura. Pozdrawiam teraz już definitywnie, bo muszę wyjść. Tak się odgrażałem i zapowiadałem, że pójdę na basen. No i przyszedłem tu. Oczywiście nagrywam się z mojego ulubionego bufetu, ale zobaczcie, taką mamy pogodę. Ale jest umiarkowanie, ciepełko jest. Te 23-4 stopnie są. Wystarczy. Ja przepłynąłem mój dystans i w związku z tym, jeśli kogoś to interesuje, przyszedłem na mój zestaw. <laughs> Teraz mogę, prawda? I pozdrawiam. Nie dajcie się ściemie. No i ponieważ ja słów nie rzucam na wiatr, więc mówię pros for everybody z nad tego kieliszka bardzo dobrego białego wina. <laughs> A pogoda ciągle bez zmian. Kocyk z chmur, temperatury umiarkowane i cieszmy się życiem, dopóki trwa. Słuchajcie, i to była naprawdę bardzo dobra decyzja, że tu przyszedłem. Zobaczcie, pusto w bufecie, nikogo nie ma. Ja jestem sam z moim kieliszkiem, bo udało mi się jeszcze zamówić tego fantastycznego wina. I cieszę się życiem, nie zwracam uwagi na wiadomości w ściemie. Pozdrawiam jeszcze widoczkiem chmurek. Taką mamy pogodę na razie.